Siema widzowie, wbita jest skrzyneczka i wbite są gwiazdki. Yy, gwiazdki nie ruszam, gwiazdek nie ruszamy, spokojnie. Dzisiaj na pewno otworzymy skrzynkę. Koszt openingu trzynaście pięćdziesiąt. Wysyłajcie krawczyki na rozdanie, na kanał rozdanie, bo jest konkursik. Dexter, piękny, piękny, piękny papier. Chcę, oj, chcę go, chcę go. Chcę takiego. Uuu, złoty przelatuje, ocie, panie, kurczy, pierunie, ty. Heaven. No to już nie jest taki superowski, ale dobra, no. Niech się stakują. Tu jest kosa, tak? Ty, no, przyda... Ty, ty. Digiel, Printstream albo kosa tutaj wylatuje, tak o, tak o. Dziękuję bardzo. Do widzenia i do zobaczenia. Uuu, ładny skinek. Lekkie zużycie, ale pod-, podoba mi się ten skin, szczerze. Nie zasługuje na niebieski. No cóż, na plus nie jesteśmy. Skrzynkę otworzyliśmy. Złotóweczka. I powodzenia na maturach. Pozdro, pozdro.